Co budujecie?
Takie coś.
Co to będzie?
Nie wiem.
Ściana czy bałwan?
Tak sobie włazić.
Chcę włazić.
<laughs>
Co budujecie?
Dasz mi groszki? To ja coś chcę zły.
Co budujesz? Co to będzie? Co? Co to będzie? Nie włóż. Ej! Zrób jeszcze więcej kulek.
Konrad, ja to sobie za siebie. Konrad, ja to sobie za siebie. Ja to sobie.
Ale ej, ja tu odśnieżałem, a ty teraz zaśnieżasz?
Pada śnieg.
No pada śnieg, ale to czy trzeba tutaj to odśnieżone zasypać powrotem śniegiem? Hmm? Ciężka praca. A jeszcze wczoraj nie było ani trochę śniegu, co? Ona. To lepiej jak jest śnieg, czy jak nie było śniegu?
To by lepiej, jeśli był śnieg.
Jeśli jest śnieg, tak?
Tak.
Tak jest fajniej. Więcej zabawy, nie?
To tato, wiesz dlaczego aż tak trudno się buduje?
Dlaczego?
Bo ten klej się aż tak dobrze się nie skleja do kupy.
No, śnieg się aż tak dobrze nie skleja. Skleja się, więc mokry.
Patrz, ile tutaj śniegu jest. O, widzę.
Ale duży kamień śniegu.
Dziękuję.
Trochę nas zasypało.
Hubert, popatrz, co ja znalazłem. Odcisk buta. To jest chyba taty. Tato, popatrz, to jest chyba twój odcisk buta.
No.
Hubert, zobacz, wszystko to, co było odśnieżone, teraz jeszcze jest zasypane śniegiem z powrotem.
Nie.
Zgarnij ten śnieg.
Co?
Weź sobie to, co ja odgarniałem, tą dechę i odgarnij ten śnieg.
O tato, ogarniałeś ten śnieg dechą?
No.
Co?
No, tą płytą, co tam stoi.
A. Tato, czy to ta decha?
Mhm. Hubcio! Nie!
Co?
Hubcio, co ty robisz? Czemu zasypujesz to wszystko, co ja odgarnąłem śnieg?
To jest śnieg.
Dlaczego zasypujesz ten śnieg z powrotem w to miejsce? Weź Konrad, Konasz, tutaj weź, co Hubert podgarniał. Weź to podgarnij z powrotem tam w tamtą stronę i wyrzuć na górę. Hubert, odejdź. Jeszcze dwa przejazdy i będzie git. O, widzisz? Popsułeś grabki.
Ale to nic.
Grabki się zrobiły szczerbate. Widziałeś? Odpadła część?
No. No to chciałem.
<laughs> Co? <laughs> Co ty robisz?
Zakopałem to.
Dlaczego?
<laughs> Tam.
No przecież jak śnieg stopnieje, to będziemy wiedzieli i tak, że się zepsuły.
Co?
I tak widać, że się zepsuły, bo połamane są, a jak śnieg stopnieje, to jeszcze ta część się wydobędzie na wierzch. Zaraz ją odkopiesz. Hubcio, Konrad ciężko pracuje, a ty znowu zasypujesz? Konuś podgarnij tutaj jeszcze, co Hubert znowu nagarnął. Konuś. Konradzik.
Która daj mi deskę.
Tutaj będziesz miał lżej, bo tam żeście nadeptali.
Daj mi deskę, tak.
To odgarnij. Słyszysz? <clears throat> Hubert, nie. Niedobre?